Ta, ta, pa. Przekonana byłam, że cię znam. O, o, gdy mówiłeś czule, wszystko już mam. Miało być na dobre i na złe. Mm, mm, wyszło tak jak zwykle, czyli źle. Tak czy siak, głowy nie mylę ja.
Sztormy to ważne, ważne wydarzenie w, w życiu społecznym, gospodarczym, kulturalnym, sportowym, bo istotna przecież gazeta, która jest bardzo, bardzo opiniotwórcza, stara się w sposób obiektywny nagradzać tych, którzy w największym stopniu wpływają na zmiany najbliższego otoczenia w różnych dziedzinach. Laureat plebiscytu w kategorii Sztorm Europejski Kapitał Ludzki otrzymuje gmina Puck.
No, dzisiaj jest to szczególny dzień dla gminy, dla naszych mieszkańców. Zostaliśmy laureatem w plebiscycie w kategorii Sztorm Europejskie, w kategorii Kapitał Ludzki.
To jest już nasz kolejny projekt partnerski. Ten projekt jest dużym projektem, bo przyszło dwanaście milionów złotych, z czego dofinansowanie jest przeszło jedenaście milionów. Mamy partnerów zarówno społecznych, jak Fundację Fenomen oraz samorządy, miasto Puck, Władysławowo oraz Kosakowo.
To jest kolejny projekt, między innymi wspólnie realizowaliśmy ścieżki rowerowe na terenie ziemi puckiej, projekty odwodnieniowe, retencyjne. Także tam, gdzie jesteśmy liderami, projekty się udają i mam nadzieję, że kolejne wspólne projekty, które będziemy podejmować dla dobra naszych mieszkańców, też przyniosą zadowolenie i satysfakcję dla tych wszystkich, którzy będą z tego korzystać. Bo tutaj chciałbym powiedzieć, że ten, te domy i kluby seniora, które działają, no, przeszło nasze oczekiwania. Ludzie są zadowoleni, chętnie z tego korzystają i mają wsparcie i psychologiczne, i terapeutyczne, i rehabilitacyjne. Po prostu rozwijają się, nie są sami i czują się potrzebni. I to jest bardzo ważne, istotne.
I cieszę się, że podczas tej gali ja również mogłem być nagrodzony jako ta osoba, która jest, która się podjęła po prostu wielkiego projektu, jakim jest budowa linii kolejowej do Gdańska Południe, łączącej Kaszuby, Kociewie, okolice miasta Gdańska z centrum, z centrum Gdańska. Cieszę się bardzo, bo to jest dla nas wszystkich ogromne wyróżnienie.
W imieniu całego zespołu realizującego projekt, w imieniu samorządu gminy Puck serdecznie dziękuję za oddane głosy. To jest nasz wspólny sukces.
Tak, przygotowujemy się nowej perspektywy unijnej. Tutaj będziemy stawiać oczywiście na kapitał ludzki, kolejne projekty szkoleniowe, kolejne projekty skierowane typowo do naszych mieszkańców.
Ba, ba, ba. Tiku, tiku, tak, zegar gra. Mm-mm. Dzwoni budzik, mówię już pa.